Zaczarowana poduszka. Bajki i opowiadania na dobry sen.
W dawnej Polsce, gdzie dymy karczm mieszały się z mgłą nad polami, a opowieści o czarach snuto przy ogniu w długie noce, żył mędrzec i kuglarz znany ludziom jako pan Twardowski. Jego imię brzmiało wśród ludu z podziwem i lękiem, bo nikt nie wiedział, ile w nim uczonego czarodzieja, a ile grzesznego czarnoksiężnika. Mówiono, że znał tajemnice, których nie powinni poznawać śmiertelnicy, a jego kroki prowadziły go nie tylko po ziemi, lecz także po cienkiej granicy światów. Lecz pewnej nocy, kiedy spojrzał w księżycowe światło, ujrzał na srebrnym globie kształt dziwny i niezwykły, koguta o piórach lśniących jak kryształ, który zapiał tak donośnie, że echo jego głosu dotarło aż do serca Twardowskiego i na zawsze odmieniło jego los. Pan Twardowski od tej chwili nie mógł oderwać wzroku od księżyca, bo kogut ukazany w jego blasku zdawał się żywy, jakby nie należał do zimnej tarczy, lecz do świata pomiędzy snem a jawą. Z każdą nocą przyglądał się mu dłużej, aż pewnego razu usłyszał znów echo piania, tym razem wyraźniejsze i bliższe, niosące w sobie moc, której nie znała żadna ludzka pieśń. Zrozumiał, że to wezwanie, znak od istoty nieziemskiej, która wzywa go ku sobie. Wiedział, że nie jest to złudzenie, bo w chwili, gdy kogut z księżyca rozpostarł skrzydła, w jego izbie zgasły wszystkie świece, a jedynym światłem pozostała srebrna poświata. Twardowski poczuł chłód i ciężar, jakby sam księżyc spoczął na jego barkach, a w sercu rozbrzmiało pragnienie poznania tajemnicy, którą ukrywa niebo. Od tego dnia jego myśli oderwały się od spraw ludzi i zwróciły ku gwiazdom, jakby w świecie ziemskim nie pozostało już nic, co mogłoby go zatrzymać. Pan Twardowski zaczął badać znaki na niebie, spędzał długie noce przy księgach i zwierciadłach, w których odbijały się nie tylko gwiazdy, lecz także obrazy innych światów. Kogut z księżyca stawał się coraz wyraźniejszy, jakby z każdą nocą zbliżał się do ziemi, a jego pianie rozdzierało ciszę i brzmiało jak wezwanie do czynu. Ludzie w karczmach szeptali, że Twardowski całkiem oszalał, bo chodził po rynku w nocy i rysował kręgi kredą, w których zapalał dziwne światła, lecz on wiedział, że każdy z tych znaków zbliża go do spotkania z istotą ze srebrnego globu. Pewnej nocy zobaczył, jak z księżyca opada promień światła, srebrna drabina utkana z cieni i blasku, która dotknęła ziemi tuż przed jego izbą. Nie zastanawiał się długo, bo serce wypełniło mu pragnienie poznania tego, co ukryte w górze.
Postawił krok na świetlistej ścieżce i poczuł, że ziemia zostaje za nim, a każdy następny krok unosi go wyżej i wyżej, aż cisza nocy ustąpiła przed szumem gwiazd. Gdy spojrzał w dół, zobaczył wieże Krakowa malejące jak zabawki, a gdy spojrzał w górę, widział coraz bliżej koguta, którego skrzydła rozbłyskiwały jak całe niebo rozlane w jednym stworzeniu. Wiedział, że przekracza granicę, której nie przekroczył żaden człowiek. Twardowski szedł po srebrnej drabinie coraz wyżej, a wokół niego rozciągało się morze gwiazd, które zdawały się szeptać w nieznanym języku, jakby same niebiosa komentowały jego odwagę i szaleństwo. Powietrze stało się lekkie i zimne, a każdy oddech niósł ze sobą smak czegoś, co nie należało do ziemi. Kiedy wreszcie stanął na granicy księżycowego światła, kogut rozpostarł skrzydła i jego pianie rozległo się tak donośnie, że zatrzęsło sklepieniem nieba. Pióra ptaka lśniły jak kryształ, a oczy błyszczały jak dwa srebrne zwierciadła, w których Twardowski zobaczył własne odbicie, lecz inne niż dotąd, bo pełne cienia i blasku zarazem. Kogut skinął głową i ruszył przed siebie, a Twardowski podążył za nim, aż stanął na srebrnym dziedzińcu, gdzie krajobraz przypominał pałac utkany z lodu i światła. Tam usłyszał głos, który nie należał do żadnego człowieka, głos mówiący, że skoro ośmielił się wznieść na księżyc, musi udowodnić, że serce jego jest mocniejsze od pokus i strachów, które kryją się w ciemności wszechświata. Twardowski spojrzał na srebrny dziedziniec i poczuł, że każdy kamień pod jego stopami emanuje chłodem i światłem, które przenikało aż do kości, lecz nie było w tym cierpienia, raczej dziwne oczyszczenie. Kogut z księżyca zapiał raz jeszcze, a echo tego dźwięku sprawiło, że z mroku zaczęły wyłaniać się kształty, nie do końca zwierzęta, nie do końca ludzie, jakby wspomnienia dawnych marzeń i lęków przybrały materialną postać. Jedno z nich podeszło bliżej i w jego oczach Twardowski ujrzał własną twarz sprzed lat, gdy jeszcze był tylko uczniem magii i marzył o wielkiej potędze. Drugie miało postać płonącej sylwetki, w której rozpoznał swoje grzechy i błędy, o których starał się zapomnieć. Kogut uniósł skrzydła i rozpostarł je nad całym dziedzińcem, a jego blask sprawił, że cienie zatrzymały się w miejscu. Głos, który dobywał się z głębi srebrnego światła, oznajmił, że aby zostać przyjętym w krainę księżyca, człowiek musi spojrzeć w oczy własnym odbiciom i nie odwrócić się od nich. Twardowski wiedział, że próba, która na niego czeka, będzie trudniejsza niż jakiekolwiek czary, bo nie chodziło już o zaklęcia i formuły, ale o odwagę spojrzenia na samego siebie.
Twardowski stanął naprzeciw własnych odbić i choć serce biło mu mocno, nie uciekł, bo wiedział, że jeśli odwróci wzrok, księżyc na zawsze pozostanie dla niego zamknięty. Pierwsza postać, ta młodzieńcza, spojrzała na niego z dumą, ale i z wyrzutem, przypominając, że marzył o mądrości, a potem zapragnął władzy. Druga, złożona z płomieni i cienia, uniosła rękę i w jej blasku Twardowski zobaczył wszystkie swoje układy, oszustwa i zaklęcia wymierzone w ludzi, którzy mu ufali. Ból przeszył go na myśl, że całe życie szukał mocy, a nigdy nie pytał, dokąd go prowadzi. Kogut z księżyca zapiał, a echo rozniosło się jak wezwanie, by nie uciekał od prawdy. Twardowski uniósł głowę i powiedział, że zna swoje błędy, że nie cofnie już tego, co zrobił, ale że w jego sercu wciąż jest pragnienie poznania nie po to, by niszczyć, lecz by zrozumieć. Wtedy płomienna postać zadrżała i rozsypała się w gwiezdny pył, a młodzieńcze odbicie uśmiechnęło się, jakby wreszcie mogło odejść w spokoju. Dziedziniec rozjaśnił się silniej, a Twardowski poczuł, że jeden ciężar spadł mu z ramion, choć wiedział, że próba jeszcze się nie skończyła i że księżyc zażąda od niego więcej niż słów. Gdy ostatnie echo piania rozeszło się po srebrnym dziedzińcu, wokół Twardowskiego zaczęły wyrastać lustra z księżycowego kryształu, a w każdym z nich widział inne odbicie siebie, raz jako czarownika otoczonego tłumem, raz jako starca samotnego i złamanego, raz jako chłopca marzącego o podróży poza horyzont. Każde lustro szeptało mu inne słowa, kusząc, by wybrał łatwiejszą drogę, albo ostrzegając przed tym, co go czeka. Powietrze gęstniało, a jego myśli zaczynały mieszać się z obrazami, tak że trudno było odróżnić prawdę od złudzenia. Kogut z księżyca uniósł się ponad dziedzińcem i jego skrzydła rozlały światło, które sprawiło, że wszystkie odbicia ożyły naraz i otoczyły Twardowskiego jak krąg nieustępliwych cieni. Czuł, że jeśli podda się któremukolwiek, zostanie uwięziony w lustrze na zawsze, że jego dusza rozpadnie się na fragmenty i nigdy już nie wróci do jedności. Wtedy zamknął oczy i skupił się na własnym oddechu, słysząc w sercu rytm podobny do bicia dzwonów w rodzinnym Krakowie. Wiedział, że choć jest rozdarty, ma tylko jedno prawdziwe życie i musi je przyjąć z całym ciężarem i blaskiem. Gdy otworzył oczy, lustra pękły, a kryształ rozsypał się w srebrny pył, który spadł niczym deszcz gwiazd, a dziedziniec rozbrzmiał triumfalnym pianiem koguta.
Kiedy srebrny pył opadł, dziedziniec rozjaśnił się blaskiem łagodnym i czystym, a w jego środku wyrósł tron utkany z księżycowych promieni, na którym spoczął kogut, dumny i spokojny, jakby to on był władcą całego globu. Twardowski poczuł, że próba została zaliczona, bo echo piania nie niosło już groźby, lecz brzmiało jak pieśń zwycięstwa. Wtedy wokół pojawiły się ogrody księżyca, niepodobne do żadnych znanych na ziemi. Drzewa o srebrnych koronach, owoce świecące jak perły, a strumienie niosące światło zamiast wody. W ich blasku Twardowski zapomniał o ciężarze wcześniejszych lęków, bo czuł, że stąpa po ziemi przeznaczonej dla marzeń, które przekraczają granice ludzkiej wyobraźni. Kogut spojrzał na niego i w jego oczach odbiło się całe niebo, a głos, który rozbrzmiał w ciszy, powiedział, że człowiek, który odważy się spojrzeć na siebie bez złudzeń, zyskuje dostęp do tajemnic większych niż zaklęcia i księgi. Twardowski zrozumiał, że księżyc nie nagradza czarów, ale serce, które potrafi wytrwać. Wtedy pojął, że nie przyszedł tu po moc, lecz po prawdę, a ta prawda otwierała mu drogę ku miejscom, gdzie nawet gwiazdy milkną z szacunkiem. Twardowski kroczył przez księżycowe ogrody, a każdy krok sprawiał, że srebrne liście szeptały jego imię, jakby sam księżyc zapamiętywał go w swoim sercu. Patrzył na owoce, które lśniły jak gwiazdy, i na rzeki światła, które płynęły bezszelestnie, a w ich tafli widział obrazy przyszłości i przeszłości splatające się w jedną całość. Zrozumiał, że prawda, której szukał, nie polega na władzy nad ludźmi, lecz na rozumieniu, że każdy czyn, nawet najmniejszy, odbija się w wieczności jak echo w skałach. Kogut szedł obok niego, a choć nie mówił słowami, Twardowski czuł, że jego obecność jest nauką samą w sobie, przypomnieniem, że najtrudniejsze zwycięstwa to te odniesione nad własnym sercem. W pewnym momencie ujrzał w rzece światła twarz swojej żony, która czekała w Krakowie, twarz zmęczoną tęsknotą i niepewnością, czy mąż kiedykolwiek wróci. Serce zadrżało mu mocniej niż podczas wszystkich prób, bo pojął, że największym zaklęciem, jakie człowiek może rzucić, jest wierność tym, którzy wierzą w niego mimo burz i błędów. Spojrzał na koguta, a ptak skinął głową, jakby chciał potwierdzić, że oto odnalazł sens swej podróży.
Twardowski poczuł, że księżyc nie jest celem, lecz zwierciadłem, które pozwoliło mu dostrzec, kim naprawdę jest i dokąd powinien wrócić. Na skraju księżycowych ogrodów Twardowski stanął przed wielką bramą ze światła, która prowadziła dalej w głąb kosmosu, ku miejscom, gdzie nie sięgał wzrok śmiertelników, a za jego plecami migotała srebrna drabina, którą mógł powrócić na ziemię. Serce rozdzierało się w nim na dwie części, bo jedna pragnęła zostać i poznać tajemnicę gwiazd, druga wołała o powrót do domu, do ludzi i obietnic, które zostawił. Kogut z księżyca zapiał donośnie, a echo tego piania wypełniło całe niebo i ziemię, jakby przypominało mu, że wybór należy tylko do niego. Twardowski spojrzał na bramę i poczuł kuszenie nieskończonej wiedzy. Potem spojrzał w stronę drabiny i zobaczył obraz Krakowa, małych domów i ludzi, którzy żyli w prostocie, lecz byli prawdziwi. Wtedy pojął, że wielkość nie polega na zdobyciu wszystkiego, lecz na umiejętności powrotu tam, gdzie czekają ci, którym obiecało się swoje serce. Podniósł kij, którym niegdyś kreślił kręgi, i uderzył nim w ziemię, a blask bramy zgasł jak płomień, który kończy swój czas. Potem ruszył ku srebrnej drabinie, a kogut podążył obok niego, prowadząc go w dół, ku światu, z którego wyszedł, a do którego teraz powracał już nie jako czarnoksiężnik pełen pychy, lecz jako człowiek, który poznał samego siebie. Twardowski schodził po srebrnej drabinie powoli, a każdy krok przybliżał go do ziemi, która wydawała się jednocześnie znajoma i odmieniona, bo oczy człowieka, który widział księżycowe ogrody, nigdy już nie patrzą w ten sam sposób. Kogut z księżyca szedł obok niego, a jego pianie rozbrzmiewało raz po raz, prowadząc podróżnika jak przewodnik, który nie pozwala zbłądzić w mroku. Gdy wreszcie stopa Twardowskiego dotknęła krakowskiego bruku, noc była spokojna, lecz powietrze miało w sobie lekkość, której nie pamiętał z wcześniejszych lat. Zrozumiał, że nie przywiózł ze sobą żadnych zaklęć, żadnych skarbów ani tajemnych formuł, ale coś cenniejszego, spojrzenie czystsze i serce bardziej wierne. Wrócił do domu, gdzie czekała żona, a kiedy spojrzał jej w oczy, zobaczył w nich odbicie gwiazd, które oglądał z księżyca, i zrozumiał, że największe tajemnice są czasem najbliżej, ukryte w bliskości i wierności. Ludzie, którzy słyszeli jego historię, oczekiwali cudów i dowodów, a on tylko uśmiechał się i powtarzał, że księżyc nie dał mu władzy, lecz prawdę, a ta prawda mówi, że człowiek, który nauczy się spojrzeć na siebie i wrócić do tych, którzy go kochają, jest potężniejszy niż czarnoksiężnik mający wszystkie zaklęcia świata.
Kogut z księżyca zniknął w świetle poranka, ale jego pianie pozostało w pamięci Twardowskiego jak echo, które przypominało mu, że wielkość nie rodzi się w czarach, lecz w odwadze wyboru i wierności temu, co naprawdę ważne, a każdy, kto spojrzy w księżycowe światło, może odnaleźć tam nie obietnicę mocy, lecz zwierciadło własnego serca.
Nasza dzisiejsza przygoda dobiegła końca, ale nie przejmuj się. Nowe bajki codziennie o osiemnastej trzydzieści na kanale Zaczarowana Poduszka. Dobranoc.